Drodzy bracia i siostry, jest opatrznościową okolicznością to, że w dniu dzisiejszym, w tym dniu, kiedy jest druga tura wyborów prezydenckich w Polsce, obchodzimy tę uroczystość Wniebowstąpienia. Jak wszyscy wiemy, te wybory, ten dzisiejszy dzień i, i ten sprzed dwóch tygodni poprzedzone były zajadłą, pełną manipulacji, propagandą, kampanią wyborczą, pełną nawet nienawiści. To wszystko skupiało nas na sprawach naszej ojczyzny, tej naszej ziemskiej ojczyzny. Dziś, na koniec tego wszystkiego, w ten ostatni dzień wyborów, ten dzień, w którym być może nasze myśli jeszcze bardziej są skupione na tym, kto zostanie wybrany i tak dalej. Być może jeszcze ciągle jak echo słyszymy słowa tego, co działo się przez ostatnie miesiące, co docierało do nas z mediów, być może także od znajomych. W ten dzień otrzymujemy tę uroczystość, to Słowo Boże, które w tle ma słowa bardzo ważne. Nasza ojczyzna jest w niebie. Nasza ojczyzna jest w niebie. Chodzi o to, abyśmy się oderwali od tego wszystkiego, co w dużej mierze nas może nawet zatruwa, co wprowadza w nas niepokój, co sprawia, że, jak to zresztą słychać, wyrywają się z naszych ust słowa nie najlepsze, nieświadczące o miłości, czasami wręcz słowa nienawiści. Właśnie, aby spojrzeć na Jezusa wstępującego do nieba i na to właśnie, że nasza ojczyzna jest w niebie. Żeby uwolnić się. Pan chce, abyśmy się uwolnili od tego wszystkiego, co nas obciąża, co sprawia, że jakże często jesteśmy przykuci do ziemi, do tej ziemi, która jest owszem naszą ziemią, ale jest jednocześnie, co najważniejsze, darem Pana Boga. Bo ta ziemska ojczyzna jest naszym domem tymczasowym.
Chrześcijaństwo pierwotne z całą mocą podkreślało to właśnie, używając słów, które owszem weszły do naszego języka, ale nie do końca jesteśmy świadomi, co one tak naprawdę oznaczają. W języku greckim, który był językiem pierwszych pism chrześcijańskich, Nowego Testamentu i tych najwcześniejszych, są dwa słowa, aby powiedzieć mieszkać czy zamieszkiwać. Jest słowo, jedno i drugie wywodzi się od słowa dom, oikos. To pierwsze, używane najczęściej właśnie przez pogan, brzmiało kat oikeo, to znaczy mieszkam tu na stałe, tu jest mój, moje miejsce pobytu. Ale chrześcijanie tego słowa nie używali. Wprowadzili do użycia inne słowo, które być może wcześniej istniało, ale nie było często używane. Kat par oikeo, to znaczy mieszkam tu jako przechodzień. Mieszkam tu jako gość. Ten mój pobyt, ta, ta paroikija jest dla mnie pobytem czasowym. Owszem, danym mi przez Pana Boga. Nie znaczy to, że o to miejsce mojego pobytu, o tę moją paroikiję, z czego potem wzięła się nazwa parafia, nie mam dbać. Jak najbardziej. Mam dbać jako o dar Pana Boga, o dar, który jest moją drogą, pomocą do tego, bym zdążał do mojej prawdziwej ojczyzny. Ten nasz język, nasza kultura, to miejsce, to dar Pana Boga dla nas, abyśmy zdążali do, do prawdziwej naszej ojczyzny, do której jesteśmy przeznaczeni, gdzie Pan Bóg pragnie nas mieć. Owszem, troszczymy się i o tę naszą tymczasową ojczyznę. Cenimy ją, szanujemy ją, ale nie aż tak. I to jest rzecz niesamowicie ważna, żeby nam to przeszkadzało w dążeniu do nieba. Nie aż tak, żebyśmy mieli kogokolwiek nienawidzić, zwalczać, przeklinać, bo to w istocie zamyka nam drogę do nieba. Ta nasza ojczyzna, ta paroikija tymczasowa, jak mówiłem, ma pomagać. Nie ma być naszym idolem, nie ma, nie ma zastępować tych największych wartości, tych, które daje Pan Bóg. Nie może nam zastąpić Jego miłości, miłość do ojczyzny. Nie może nam zastąpić miłości do Pana Boga.
Dzisiejsze pierwsze czytanie zaczyna się od charakterystycznych słów, które są trudne w zrozumieniu być może. Pisze święty Łukasz w pierwszym wersecie swoich dziejów apostolskich. Pierwszą księgę, to znaczy Ewangelię Teofilu, napisałem o wszystkim, co Jezus uczynił i czego nauczał od początku. Rozpoczynając także Ewangelię, święty Łukasz adresuje ją do Teofila. Kto to jest ten Teofil? Dla pierwotnego chrześcijaństwa rzecz była oczywista. Theos po grecku znaczy Bóg. Filos czy filein znaczy kochać. To słowo, które zapisuje święty Łukasz i swoją Ewangelię, i dzieje apostolskie, to słowo, które jest Słowem Bożym, adresuje do tego, który kocha Boga. A więc do tego, który wypełnia pierwsze przykazanie, najważniejsze przykazanie miłości Boga. Powie święty Augustyn, na którego tak często powołuje się obecny papież Augustianin Leon czternasty, że kto kocha Boga, kocha siebie i kocha swoją ojczyznę. Kto kocha siebie czy swoją ojczyznę, a nie kocha Boga ponad wszystko, nie kocha siebie i nie kocha swojej ojczyzny. My gromadzimy się tu po to, bracia i siostry, aby się właśnie tej miłości uczyć, aby ją w sobie umacniać, bo tylko tak naprawdę ona buduje i ona przypomina nam ten fundamentalny sens wszystkich darów, które otrzymaliśmy, także jako naród, także jako ci, którzy zamieszkują tę doczesną ojczyznę, aby, i które kierują nas ku niebu. Pan Jezus dziś obiecuje swoim uczniom, że Duch Święty zstąpi na was. Będziecie ochrzczeni. Jan chrzcił wodą, wy zostaniecie ochrzczeni Duchem Świętym. Gdyby się znów odwołać do języka greckiego, trzeba byłoby to przetłumaczyć dosłownie: Jan zanurzał was w wodzie. Wy zostaniecie zanurzeni w Duchu Świętym. To znaczy zostaniecie zanurzeni w miłości Boga, aby na tę Jego miłość odpowiedzieć miłością, która jest, będąc miłością Boga, jest jednocześnie miłością samego siebie i staje się miłością bliźniego, tą prawdziwą miłością, tą nieoszukaną.
I dobrze, że tu jesteśmy, bo też rozpoczyna się ten czas, ta nowenna przed zesłaniem Ducha Świętego, abyśmy wołali do Ducha Świętego, tak jak czterdzieści sześć lat temu. Dokładnie czterdzieści sześć lat temu na Placu Zwycięstwa wołał Jan Paweł drugi. Niech stąpi Duch Twój, niech stąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. I to wołanie niech się rozlega w naszych sercach, szczególnie w tych dniach, które być może na pewno dla części z nas, nie wiem jakiej części nas tu obecnych w Kościele, ale dla znacznej części Polaków będą rozczarowaniem, będą, będą zawodem, że nasza ojczyzna dostała się w ręce tego, kogośmy nie chcieli. Ale właśnie, jeśli będziemy wzywać Ducha Świętego, jeśli będziemy się odwoływać do tego fundamentu, że nasza ojczyzna jest w niebie i że ta nasza ojczyzna ziemska jest drogą, jest domem tymczasowego pobytu, aby zdążać do nieba, zupełnie inaczej będziemy reagować. Otwierając się na Ducha Świętego, oby nas stać było na miłość, tę prawdziwą Jezusową miłość także do tych, których postrzegamy jako naszych przeciwników, adwersarzy, a może nawet wrogów. Wołajmy więc do Ducha Świętego przez te dni, aby nas umacniał i aby rzeczywiście w nas, bo w kim innym ma się objawiać miłość Boża i Duch Święty. W kim innych, w kim innym, jak nie w nas, uczniach Jezusa Chrystusa, ma się, ma być widoczna Jego Ewangelia, którą mamy głosić, tak jak słyszeliśmy dzisiaj, wszelkiemu stworzeniu i słowem, a nade wszystko życiem. Amen.